W poprzednich odcinkach.
Previously on Tag. If you tell anyone, he'll shoot me.
Zastrzeli mnie, jeśli komuś powiecie. Jutro prześlę wam wskazówki.
Clue.
Pierwsza.
Alicia's house before and after the fire.
Dom Alicji sprzed pożaru i po.
You don't honestly think that she would burn her own house down, do you?
Myślisz, że spaliła własny dom?
You really can't trust anyone.
Nikomu nie ufaj.
Whose pills are these?
Czyje to?
The breeze.
Bree.
Dad, I need to tell you something.
Tato, muszę ci coś powiedzieć.
Bree's using again.
Bree znowu bierze.
Rowan, are you home alone?
He was following me tonight.
Jesteś sama? Śledził mnie dzisiaj. Pragnę cię.
I've never.
Ja nigdy...
I want you to.
Ja ciebie też. Na pewno? Na ramię broń. W lewo zwrot. Naprzód marsz.
You stay up all night, slut?
W ogóle nie spałaś?
Messing around with...
Zabawiałaś się z...
What's his nut?
Jak mu było?
Jack?
Jack?
Jake,
Jake.
You look exhausted.
Wyglądasz na wykończoną.
I got tagged in another.
Oznaczył mnie w kolejnym filmiku.
Have you watched it yet?
Oglądałaś już?
Oh my God.
Boże.
We have to tell someone.
Musimy komuś powiedzieć.
Can't, remember?
Nie możemy.
Look, it's the same building that's in the teddy bear video.
Ten sam budynek, co w pliku z misiem.
We just have to figure out where it is.
Musimy go znaleźć.
You said Bree could get us an address, right?
Bree miała zdobyć adres.
I don't think Bree's gonna want to help us.
Chyba nie będzie więcej nam pomagać.
Then maybe we should tell your dad?
Powiedzmy twojemu tacie.
Seriously?
Serio? Co ukrywasz?
What's your secret? Because it cannot be as bad as mine.
Bo na pewno nie coś takiego jak ja.
See, you can't even tell me, and you want Monkey Man to tell everyone?
Nawet mnie nie powiesz.
No.
Besides, he said he'd kill her if we said anything.
Monkey Man ostrzegał, że ją zabije, jeśli komuś powiemy.
Do you remember that?
Of course I remembered that.
Pamiętam.
I just don't know what to do.
Tylko nie wiem, co robić.
Monkey Man?
Monkey Man?
Watch it.
Włączaj.
Is that Bree?
To Bree?
What the hell?
Co jest?
I gave my dad Bree's pills.
Dałam tacie jej tabletki.
He's probably sending her back to Hope First.
Pewnie odsyła ją do Hope First.
You ratted her out?
Wsypałaś ją?
You know what she was like last time.
Wiesz, co się działo ostatnio.
How could you get her more pills, Haley?
Zrobiłam to, żeby nie powiedziała tacie o Monkey Manie.
Besides, she was gonna tell Dad about Monkey Man tonight. I couldn't let that happen.
Teraz same musimy znaleźć to miejsce.
But now we have to find the building on our own somehow.
Watch the video.
Włącz jeszcze raz.
The one with the bear.
Ten z misiem.
And turn up the volume.
Daj na maksa.
All the way.
Chodź, Ash.
Ash, who's
Kim jest Ash?
Występują. Scenariusz i reżyseria.
I said I do best.
Oznaczone.
Get in.
Wsiadaj.
Do you know where this is?
Wiesz, gdzie to jest?
Why?
A co?
Because we need directions.
Musimy tam trafić.
Come on, Ash, this is serious.
To nie są żarty.
What does this have to do with Alicia?
Co to ma wspólnego z Elisją?
Where is she?
Gdzie ona jest?
I've been looking for her all day.
Cały dzień jej szukam.
Fine. I'll take you there.
Dobra, zaprowadzę was.
You can't come with us. Just tell us where it is and your direction will lead your life.
Nie możesz jechać. Podaj adres i spadaj.
No way. I'll take you there.
Zabiorę was tam.
Otherwise, you're screwed.
Inaczej jesteście w dupie.
Come on. You know I can keep a secret.
Wiesz, że umiem dochować tajemnicy, suczko.
Bye, honey. Have a good day.
Miłego dnia.
You too.
Wzajemnie.
You're a teacher at Hiller, right?
Uczysz w Hillen?
Yeah?
Tak.
Do you know Rowan Fricks?
Znasz Roanę Fricks?
She's a junior?
Yeah, she's one of my students.
Uczę ją.
Sorry, guys. She's my daughter.
To moja córka.
Yeah. When'd you get back?
Kiedy wróciłaś?
Saw the tattoo the other night.
Widziałem tatuaż.
3 months after 2 tours.
3 miesiące temu. Po 2 misjach.
It gets better.
Z czasem robi się lepiej.
How long were you over there?
Ile tam byłeś?
4 years.
4 lata.
You know, some days I can barely get out of bed.
Czasem ciężko mi wstać z łóżka.
I know what you mean.
Znam to. Po powrocie jest inaczej.
Things can be very different when you get back. As a matter of fact, your whole life could change without you even knowing it.
Całe życie potrafi się zmienić.
Wait.
Czekajcie. A jeśli to pułapka?
What if this...
Haley, we don't have a choice.
Nie mamy wyboru. Chodźcie.
What is it?
Co to za miejsce?
I don't know.
Nie wiem.
Oh my God.
Boże.
Who am I?
Kim jestem? Nazywam się...
Ash? Hayley?
What is that?
Co to jest? Chodźcie. Nie podoba mi się. Pamiętasz mnie? Co to jest? Nie wiem.
You okay?
Nic ci nie jest? Szybko.
So who was he?
Kto to był?
Who's Monkey Man?
Kim jest Monkey Man?
The mask.
Był w masce.
He always had the
Ciągle chodzi w masce.
came.
Przyszedłeś. Nie sądziłam, że to zrobisz.
I'll call the cops.
Dzwonię na policję.
No.
Nie.
Are you serious?
Żartujesz?
We have to.
Musimy.
We should tell him.
Powiedzmy mu
Everything.
wszystko.
What the hell is this?
Co to jest?
That's how it all started.
Od tego się zaczęło.
This girl.
Ta dziewczyna, do której strzela.
This girl that gets shot. I know her.
Znam ją.
I can
Did Monkey Man say anything to you?
Czy Monkey Man coś ci powiedział?
He never said.
Nie odzywał się.
We must know him.
Na pewno go znamy.
All of us.
Wszystkie.
Is that even possible?
To możliwe?
What is it?
Co to? Wczorajsza noc była wyjątkowa, dziecino.
It's nothing.
Nic.
Is that okay?
W porządku? Tak.
Here.
What are these?
Co to?
They're paint
Na ból.
for my mom.
Mojej mamy.
You know they're dangerous.
Wiesz, że są niebezpieczne?
Well, they're not mine.
To nie moje, tylko mamy.
They're my mom's.
Yeah, well, I didn't think anything.
Też myślałam, że nic mi się nie stanie.
How do you know the girl from the video?
Skąd ją znasz?
I've seen her at the grotto a few times, but mostly like partying at Southview.
Kilka razy była w grocie. Przeważnie imprezuje w Southview.
They call her Raven.
Mówią na nią Kruk.
Where does she go to school?
Gdzie się uczy?
I don't think she does.
Chyba jest bezdomna.
I think she might be homeless. She's always begging for change.
Wiecznie prosi o drobne.
Is the video real?
Ten filmik był prawdziwy?
Not sure.
Nie wiem.
I'll ask around.
Popytam.
No one can know about this.
Nikt nie może się o tym dowiedzieć.
Does he have some dirt on you girls or what?
Ma na was jakiegoś haka?
Please don't tell anyone.
Nikomu nie mów, proszę.
I'll be in the neighborhood.
Będę w okolicy.
I'm not going anywhere.
Nigdzie się nie wybieram.
What's the deal with you two?
Co was łączy?
We have so many secrets, even from each other.
Nawet przed sobą mamy tajemnicę, w tym problem.
That's the problem.
Not a big deal, chill.
To nic takiego.
I told you my secret.
Ja ci zawierzyłam.
Hurry.
Alicia, to ty? Szybko.
Hey, why are you home?
Co robisz w domu?
Hey, Jake.
Cześć, Jake.
These are my friends.
To moje znajome. Skąd?
From where?
School.
Ze szkoły.
High school?
Z liceum?
Yeah, dumbass, that's the school I go to.
Tak, ośle.
What do you want?
Tam się uczę, czego chcesz.
Nieważne.
So Rowan, how do you know my cousin?
Skąd znasz mojego kuzyna?
I don't really know.
Wcale go nie znam.
I thought you said we need to be honest.
Wspominałaś o szczerości.
The timer's still going on.
Licznik dalej bije.
Why didn't it stop when we found Alicia?
Dlaczego nie stanął, gdy ją znaleźliśmy?
It must be for something else.
Chodzi o coś innego.
Great. Do you think Ash and Alicia could be in on this together?
Myślisz, że Ash i Alicia są w zmowie?
That doesn't make any sense.
To bez sensu.
They could be messing with us.
Mogą nas podpuszczać.
I like her.
Lubię ją i jej ufam.
I trust her.
Do you trust me?
A mnie?
Yeah.
Też.
Then why won't you tell me your secret?
To dlaczego nie zdradzisz mi tajemnicy?
Rowan.
Cześć.
Hey.
Hi.
Well, at least he's your age.
Przynajmniej jest w twoim wieku.
Hey, where have you been all day, Thought?
Gdzie się szlajasz?
Today's been nuts.
Miałam szalony dzień.
Coach said I have to wear my uniform for tomorrow's assembly, so I need to do that whole bun braid thing.
Trener kazał przyjść jutro w stroju. Muszę zrobić włosy.
Could you do my hair in the AM?
Pomożesz mi rano?
I don't think I can.
Nie dam rady.
I need you.
Potrzebuję cię.
You can do it.
Poszukaj tego na YouTubie.
YouTube it. See you at your class.
Do zobaczenia w klasie.
Rowan, I saw you last
Rowan, widziałam cię wczoraj na stacji.
at the gas station.
Don't tell my dad.
Proszę nie mówić tacie.
Please.
You need to think about what you're doing.
Zastanów się, co robisz.
Won't happen again.
To się więcej nie powtórzy.
Rebel.
W Rebel po apelu.
After the assembly.
Hey, Haley. Where you going so fast?
Dokąd tak pędzisz? Na lekcję.
Class, you should try it.
Też spróbuj.
Ow! What
You told your little loser friend
Powiedziałaś tej frajerce?
are you talking about?
O czym?
about me pissing my pants.
Że się zeszczałem. Straszna z ciebie suka.
You are seriously such a little bitch.
Spieprzaj.
Zostałaś oznaczona przez Monkey Mana. Twoja kolej. Spotkajmy się.
There you are.
Tu jesteś.
I've been looking for you everywhere.
Wszędzie cię szukamy.
Stop. You need to stop. What are you doing?
Co ty odstawiasz?
I don't know.
Nie wiem.
You want to know something?
Wiesz co?
Last night, I must have looked at every single photo you've ever posted.
Wczoraj obejrzałem chyba wszystkie twoje fotki.
Like, I even scrolled back to when you had braces.
Doszedłem do tych, gdy nosiłaś aparat.
The orange and black ones, you know?
Ten pomarańczowo-czarny.
Probably.
Na Halloween.
I don't do that kind of stuff.
Ja tak nie robię.
It's like I was stalking you.
Jakbym cię prześladował.
I'm serious, Haley.
Poważnie.
I can't stop thinking about you.
Nie mogę przestać o tobie myśleć.
Then why are you?
To dlaczego jesteś z nią?
Someone's in here.
Zajęte.
Hang on.
Chwileczkę. Giń, suko. Zdjęcia. Muzyka.
Wersja polska na zlecenie HBO Start International Polska. Tekst Michał Moszczyński. Czytał Paweł Bukrewicz.